Sieka, sieka, tutaj Szymox2342 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Przepraszam, że długo nie było odcinka. I mam nowego skina, bo coś mi się stało z tamtym kontem, mnie wylogowało, nie mogę się zalogować. O. No i dzisiaj będziemy grali w Z-Busa. Wam dam link do opisu i wybierzemy sobie teraz jakiś ten autobus. Dobra, niech będzie Solaris, on jest przegubowy, błagam. Moje ulubione autobusy to autobusy przegubowe. Taka. Tak, to jest autobus przegubowy, czyli mój ulubiony autobus. Jest to Solaris 18. Wiesz, co to musimy. Zamknąć drzwi autobusu. O nie. No i jak mówiłem, jest to autobus przegubowy. Lubię sobie jeździć w takiej kamerze. Służbowa jazda, nie w służbie. Okej, jedziemy. Dobra, jednak ta kamera jest chyba lepsza. Nie, ta. Nie mogę nigdy zdecydować. Kamerkę. A jak to tutaj uruchamia hamulec ręczny? A, to jest po prostu tak. Chyba EQ. Manualne muszę. Manualny tryb transmisji M. Dobra, to jest po prostu. Dawno nie było odcinka, chyba już to mówiłem, nieważne. Sorry. Lecz to nie moja wina. Nie mogliście po prostu wybrać mi odcinka, jaki mam na...
Dobra, pojedziemy może. 91. Jak ty jeździsz? Gość. Gość, co nie potrafi jeździć, on chyba nie zda prawa. Bo nie potrafi jeździć normalnie, jak prawdziwy. 91. Dawaj, wyrobisz! Dobra, do tyłu, do tyłu. Kurde, i to już? 3 metry nisko, dobra. Dobra. Jedziemy wszystkie tutaj.
Ja mam rabusny. To chyba jakiś błąd. Wystąpił i chyba chodzi w tę stronę. Czasami trzeba myśleć. <laughs> O, <laughs> jedzie, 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 jedzie. Drugi, trzeci. Stój, stój, stój. Dobra, on chyba tu powinien tak zakręcić. I wiem, jak to trzeba wykonać. Stój. Uaa! Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Dobra. Teraz to bez problemu tu wiedziałam. O kurde, ale ostry zakręt, no ale dobra. Oj, oj, ja wyrobiłam coś chyba. A właśnie to są wady autobusów przegubowych, że ciężej wyrobić na takich ostrych zakrętach, bo jakbyśmy jechali bez przegubu, to by było łatwiej wykręcić, bo nie ma doczepianej części. Ale jak ten pierwszy bieg, całkiem szybki.
Kurde no. Ciężko tutaj tam się jedzie. O, zobaczcie, widzicie? Widzicie? Ciężko mi wyrobić. Ciężko. Dajesz, dojedziesz. Sorry za taki hałas. Nie. Zapomniałem, że wy nie macie chyba dźwięku. Nie, nie macie. Już nie ma sensu. A. Okej. P. Dobra. Włączam parkingowy. Co tu się stanęło? Ej. Autobus ruszy, czy tak średnio? Oj, na razie kiepsko idzie po tych górach. No to ja do każdy autobus. Przed chwilą nagrywałem film na kanał mojego kota i no, chory jestem. Jestem przeziębiony, dlatego mogę nagrać odcinek. Mam przeziębiony chyba mięśnie, bo... Jezu! Co jest? Jezu, mój autobus! Aaaa! Bombimy się! Dobra, jedziesz. Stój, stój. Dobra, jest kierowca. Kierowca bombowca. Jak to mówią, kierowca bombowca. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ostrożnie, powolutku. Tylko musisz uważać. A w ogóle sobie znalazłem taki modulator głosu. Nie wiem, czy go kojarzycie. Tam jest on dosyć popularny. Clownfish Voice Modulator. Zaraz wam to pokażę. Poczekajcie. Jadę sobie na pas.
Jadę sobie na pas boczny. Albo nie, zjadę na dół i wam pokażę zaraz, jaki głos sobie zmoduluję. Okej, jedziemy, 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 jedziemy. O Jezu. Ciśniemy. A, zaraz się bombię i nic z tego będę. Muszę przełączyć bieg oczywiście. Dobra, P. Trzeba przytrzymać, patrz, jak to jest skubane. Parkingowy wyłączony, no. Boję się, że nie wyrobię. Ale zdaje się, że nie wyrobię, no. Dobra. Albo dobra, nie wiem, no dobra, zmieńmy grę. A ja w tym czasie pokażę wam modulator mój. Dobra. O. Teraz mnie będziecie słyszeli, tak? Nie wiem, jak mnie słyszycie. Ale poczekaj, pokażę wam. O, teraz tak brzmię wysokim głosem. Sobie odpalę podsłuch siebie.
O. Teraz powinienem mieć odsłuchowanie. O. O. Teraz mnie słyszycie z większym bitem, a teraz zmniejszy. A teraz brzmi trochę jak haker z Wojanowic. Dobra, już stop, nie bawię się tym, wyłączamy to. I wracamy. Nie wiem, no tu jest bardzo dużo gierek i jest problem z wybraniem jej jakiejkolwiek gry. Dobra, weźmy Polska Wieś. Grałem w to już. To jest w zakładce kontynuuj.
Carrefour Arkadia życzymy udanych zakupów.
Dobra, nie ma. <laughs> Taki popularny ten Kerfuś. Nawet ja muszę o tym wspomnieć.
Dobra. Ech, zechowałem. Jestem OSP Polska Wieś. <laughs> Okej. Butelka na wodę. Otwarte 24 godziny na dobę. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Dobry. Halo, dzień dobry. Ja chcę tylko coś kupić.